Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witamy Was przed kolejnym ogrodem, który bierze udział w projekcie Wow!Garden. Tym razem przyjechaliśmy pod Warszawę. Tuż za mną jest Kampinos, a jak przystało właśnie na takie miejsce blisko dużych obszarów leśnych, to w tym ogrodzie mamy różnorodne żywopłoty, które Wam pokażemy. Zanim poznamy Małgorzatę, czyli właścicielkę tego ogrodu, chciałem Wam przypomnieć, że tak jak w zeszłym roku, w tym roku wybieramy również dwa ogrody, które zwyciężą. Jedną nagrodę główną przyznajemy my, a drugą nagrodę przyznajecie Wy, jako oglądający. Pamiętajcie, że będziecie później głosować, dlatego zachęcam do tego, żeby udostępniać te filmy, żeby pokazywać je jeszcze innym osobom. Wtedy ten wynik będzie taki naprawdę prawdziwy, bo więcej osób zagłosuje. Chciałem Wam powiedzieć jeszcze, że ze wszystkich zgłoszeń, które przyszły, chcieliśmy wybrać również taki ogród, który naszym zdaniem przejdzie taką niesamowitą metamorfozę, czyli zmieni się bardzo na przestrzeni tych 3 miesięcy. Dlatego przyjechaliśmy tutaj do Małgorzaty, która ma mnóstwo bylin, które w pełni lata będą kwitły jak szalone. Idziemy. Dzień dobry, dzień dobry, cześć!
Dzień dobry. Witam Was.
Bardzo pięknie tutaj u Ciebie te ptaki tu w tym lesie, po prostu oaza spokoju. Jest dla Ciebie taką oazą ten Twój ogród?
Oczywiście.
Super, to chciałbym, żebyś mi poopowiadała troszeczkę o tym ogrodzie. Zobaczymy te Twoje żywopłoty, bo one mnie tutaj bardzo ciekawią.
Nie ma sprawy. Idziemy.
Słuchaj, przed wejściem, zresztą nagrywaliśmy tutaj początek filmu, przed twoim domem jest taka zielona ściana. Opowiedz troszeczkę o tej zielonej ścianie, co to w ogóle jest za roślina, jak ona tutaj długo z tobą jest, no i tak naprawdę co z nią robisz, żeby była taka ładna.
Stosunkowo ona nie jest tutaj długo. Ona ma 5 lat.
Mhm.
Sadzona była, pamiętam, w październiku.
A jakie były duże te sadzonki?
One były dosłownie...
Takie maluchy, nie?
Tak, to były sadzonki kupywane z gołym korzeniem.
Mhm.
Tutaj
W szkółce niedaleko.
tak, nawet w Kampinosie były kupywane w szkółce. No takiej może wielkości były.
I 5 lat i on...
Tak, 5 lat.
A ścięłaś go od góry?
On jest co roku ścinany, raz w roku jest od góry ścinany na wiosnę.
Mhm. A zagęszcza się dobrze, czy trzeba specjalnie coś robić?
Znaczy, on jest przycinany tak raz w roku, maksymalnie do 2 razy i wydaje mi się, że może troszeczkę za rzadko jest przycinany, bo tak, powinien być bardziej cięty, żeby po prostu stworzyć tutaj taką zwartą ścianę.
Mhm. Mhm. Powinien być bardziej cięty. A jak gęsto ty go sadziłaś? Czy to jest w dwóch rzędach, w jednym rzędzie?
To jest grab sadzony w jednym rzędzie. No wydaje mi się, że on tak był sadzony
Co 60 cm, 50.
co 60 centymetrów, tak.
I to wystarczy.
Tak.
Słuchajcie,
To wystarczy, żeby osiągnąć taką ścianę.
5 lat i macie taką ścianę. Myślę, że jakby tak jeszcze go bardziej przycinać, to faktycznie by był zagęszczony, nie?
Tak, tak, tak.
Więc te sadzonki takich małych grabów to tanie pewnie są, nie są jakieś...
No to one kosztowały dosłownie po 3 złote.
No, czyli 5 lat i z 3 złotych <laughs> macie już takie wielkie drzewo.
Znaczy trzeba tylko nadmienić, że grab zrzuca liście jesienią, tak?
No i jesienią, tak, no to nie jest zimozielony.
On do końca nie zrzuci tych liści, on po prostu zostaje jeszcze, takie suche liście nawet do wiosny się jeszcze utrzymują.
Mhm. Takie zaschnięte, ale to też ładne jest, nie?
Tak, tak, to jest ładne, tam ptaszki sobie po prostu mają taką ostoję, tak.
Dużo tych ptaszków, więc mają gdzieś tam ostoje. To idziemy oglądać kolejne żywopłoty. Graby są takie ażurowe, przestrzenne, jak wspomnieliśmy, zrzucają liście. Ale w twoim ogrodzie jest jeszcze kilka różnych żywopłotów, które są zimozielone. Jesteśmy tutaj przed choiną, choiną kanadyjską.
Kanadyjską.
Ostatnio chyba bardzo modna, bo gdzieś tam na Instagramie wszyscy mówią o choinie kanadyjskiej, a tu mamy taką już 5-metrową. Też ma tyle lat?
Tak, ona już jest wiekowa, ona ma z 11 lat.
Mhm. Czyli tak jak długo, jak ogród mniej więcej, tak?
Tak, tak, tak jak Planując ogród, ja po prostu chciałam najpierw zrobić taką ścianę zimozieloną na ogrodzie, a później po prostu były dosadzane jakieś inne rośliny, więc wtedy padło 11 lat temu na choinę kanadyjską.
Mhm. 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 No to brawo, bo ona teraz jest tak naprawdę modna, a ty już masz takie wyrośnięte. Fajne są te odrosty, no i faktycznie ona jest zimozielona cały rok, ale widzę, że tu od dołu masz ją taką troszeczkę przetrzebioną, że tak powiem.
Tak, tak, ona tutaj tak nie ma tych igiełek, zrzuciła te igiełki. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że ona nie była systematycznie przycinana, tak?
Mhm.
Raz w roku, czasami co drugi rok była przycinana i wydaje mi się, że to jest efekt tej niesystematyczności.
Poza tym, wiesz, wyrasta, tam u góry ma duże przyrosty, a tutaj już jest troszeczkę mniej, tak, mniej światła, więc naturalnie to gdzieś się tak po prostu wyrzedza.
Tak, tutaj może też światła nie ma. Tak, tak, tak,
Natomiast no, przed nią zawsze można coś posadzić dodatkowo.
tak, tak,
I za chwilę zobaczymy taki cisowy żywopłot, który masz, bo on jest znowu taką masą zieleni.
tak,
Idziemy dalej. Niższy żywopłot niż ta choina kanadyjska, ale bardziej taki soczysty zielony, czyli cis. Cis u ciebie jest w wielu miejscach.
tak.
Powiedz też o tym, jak pielęgnujesz tego cisa.
Ja bardzo, bardzo lubię ten cis i polecam wszystkim znajomym, nawet siostra w tej chwili sadzi w ogrodzie cis.
Mhm.
I to jest cis w odmianie Hili, to jest ta męska odmiana, ona nie otrzymuje takich na jesień czerwonych koralików, tak.
Nie ma tych owocków, no. Pamiętać trzeba, że cis jest trujący. Może nie dla wszystkich, ale...
Wydaje mi się, że to kwestia sporna, bo kiedyś na wystawie ogrodniczej pan powiedział, który produkuje cisy, przy mnie zjadł czerwoną tą osnówkę i powiedział, że to pestka jest trująca, a ta czerwona taka, więc
Mhm. Mhm. No być może. Dlatego ptaki wydalają te pestki, nie? No, mhm.
tak, tak. I później w ogrodzie gdzieś tam się rozsiewają, tak.
Rozsiewają. No ale ten jest piękny.
Ma 11 lat w tej chwili.
Idziemy zobaczyć, bo tam masz jeszcze super inne. Tamte twoje żywopłoty, takie bardziej zwarte, natomiast tutaj mamy taką przestrzenną formę.
Tak.
Powiedz, co to jest.
To jest cyprysik Lawsona.
Mhm.
Ja mu daję pełną swobodę.
Mhm. Czy nie tniesz?
Nie, znaczy zdarza się, że na przykład jak robię jakieś wigilijne stroiki, to tutaj od ogrodu przycinam, żeby tutaj jakaś taka linia była zachowana, a tak to daję mu taką swobodę w ogrodzie.
Mhm. On jest niesamowity, ponieważ te szyszeczki mają taki kolor fantastyczny i końcóweczka jest oczywiście taka bardzo jaskrawa, wewnątrz bardziej zielony.
Tak, cudowne są. I to są cyprysiki, które mają już też 11 lat.
I ładnie pachnie. Ja lubię taki zapach, taki specyficzny zapach ma.
Tak.
Może nie taki do końca tujowy, ale taki fajny, fajny jest.
No jest ciekawy.
Mówiłaś mi też o tych czterech damach, które tam są z tyłu. Co to jest?
Tak, to są świerki syberyjskie. To są świerki, które według mnie wydaje się, że rosną najszybciej.
Mhm. Mhm.
I one właśnie były...
A to widzisz, to wszystkim się wydaje, że świerk raczej nie rośnie tak szybko.
I był sadzony razem z tymi właśnie srebrnymi i no, tak 1,5-2 metry jest chyba wyższy nawet.
Mhm. Ale spokojnie, spokojnie, moi drodzy. Są w tym ogrodzie również tuje. Dlaczego masz tuje?
Są. Tuje są dlatego, że chciałam uzyskać jak najszybszy efekt, więc jak zbudowaliśmy dom, chcieliśmy jakby...
Mhm. No, żeby szybko było zielono, nie?
Tak, więc padło na takie tuje, których nie trzeba przycinać, one mają własny pokrój, to jest odmiana szmaragd.
Mhm.
Nie wiem, czy bym w tej chwili jakby powieliła ten wybór.
Chciałabyś jeszcze, czy nie chciałabyś już drugi raz chyba?
Nie, z uwagi na to, że one bardzo długie mają korzenie i wydaje mi się, że po prostu to przeszkadza bylinom. Te byliny nie rosną tak, jak powinny rosnąć.
Mhm. No to zobaczycie w letnim odcinku, jak te byliny nie rosną jak powinny. Więc przechodzimy teraz do tej części ogrodu, która jest poniżej tych wszystkich naszych żywopłotów. Moi drodzy, mówiłem Wam, że to naszym zdaniem będzie ogród, który przejdzie największą metamorfozę od tego naszego pierwszego przyjazdu do tego naszego drugiego przyjazdu. Dlaczego? No bo te Twoje rabaty są właściwie w samych bylinach, więc wczesną wiosną po tulipanach jest taki troszeczkę przestój. Ale mimo wszystko chciałbym, żebyś powiedziała, jakie Ty tutaj te byliny masz. Może powiedz, które są Twoje takie najbardziej ulubione, jeśli masz, a my pokażemy Wam też troszeczkę zdjęć z lata, żeby Was zachęcić do oglądania kolejnego odcinka.
Fajną byliną, która kwitnie dosyć wcześnie, jest kocimiętka.
Mhm.
W moim ogrodzie jest kilkanaście takich łanów.
Mhm.
Ona fajnie zadarnia, kwitnie praktycznie całe lato.
Przycinasz też gdzieś jakoś?
Tak, czasami jak jest już brzydka po kwitnieniu, ja po prostu ją ścinam, ale dosyć wysoko ją ścinam i ona zakwitnie jeszcze raz.
Mhm.
Trochę mniejsze będzie miała kwiaty, ale zakwitnie.
No, jest taka metoda Chelsea Chop, nie? Czyli w połowie maja przed Dniem Matki tnie się byliny, jedną część bylin, powiedzmy tył, przycina się na takiej wysokości, żeby ta bylina kwitła cały czas.
Tak. Mhm.
I wtedy jak przekwita część, ścina się ją, ta druga już zaczyna kwitnąć.
To druga zaczyna. Tak, na zakładkę.
Z tyłu, oprócz tego, że masz ogromne hortensje tamte z tamtej strony, takie wielkie już prawie drzewa, już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak one wyglądają.
To masz dużo floksów, z tego co widzę, bo wyrastają w każdym miejscu.
Tak, tak.
Jakie to kolory?
To są głównie kolory różowe i białe.
Mhm. Mhm. A jak ty się zaopatrujesz na kolor żółty w ogrodzie?
Jak zaczynałam przygodę z ogrodem, to powiedziałam, że to jest kolor, którego nie chcę mieć w ogrodzie, ale to jest kolor, który praktycznie kwitnie całe lato, bardzo długo, jak na przykład ten liliowiec, tak, tak, i rudbekie, więc przeprosiłam się z tym kolorem i zaprosiłam go do swojego ogrodu.
Mhm. Rudbekie. A jak liliowiec i rudbekie, nie?
Więc ja mam taką zasadę, że sadzę tak blisko siebie te byliny, żeby po prostu perz tutaj nie rósł, tak?
No tak, wspomniałaś też, że
Tak, tak. Tutaj też widzimy, czarnuszka jest w każdej okazałości. Tutaj już w pąkach, tak, tak.
wszędzie się rozsiała.
Więc tak, wolę czarnuszkę niż perz.
I wolisz czarnuszkę niż perz.
Ona fajny efekt daje, bo ona kwitnie na niebiesko.
Mhm.
Takie kwiatuszki ma małe i ona też jej daje, tak, daje jej swobodę, ona się rozsiewa.
Wypełnia resztę rabaty.
Jak przekwitnie, ja po prostu ją wyrywam, rzucam na kompost, a nasionka gdzieś tam, no oczywiście czekam, aż te nasionka się tak, wysypią, więc dopiero później ją po prostu tutaj wyrywam.
Mhm. Gdzieś tam wysypią.
Ale jest fajny efekt daje tutaj.
Opowiedziałaś o tych czarnuszkach, ale tak sprytnie ominęłaś moje pytanie, która z tych roślin jest twoją ulubioną rośliną?
Ojejku.
No, trudne.
To jest bardzo trudne.
Mówiłaś o liliowcach, że je lubisz, bo masz w jakich odmianach te liliowce?
Stella Odoro, mam tą odmianę żółtą, to jest odmiana, głównie ją mam, aczkolwiek mam też inne, ale ona jest moją ulubioną, bo ona kwitnie od czerwca aż praktycznie,
Mhm. Mhm. Obrywasz te kwiaty przekwitnięte?
jak mam czas, to oberwę, tak?
A jak nie masz, to kwitną nadal?
Tak, tak, oczywiście.
Właśnie, bo ja pamiętam, moja babcia opowiadała, że od liliowców to są kwiaty jednego dnia. One kwitną, zakwitają dzisiaj, a jutro już są pomarszczone.
Tak, to tak.
Tak no powiedzmy, że mniej więcej.
Tylko wydaje mi się, że na każdej łodyżce przekwitnie jeden kwiatek i zaczyna drugi kwitnąć. On ma kilka takich pączków po prostu uszczykiwać.
Mhm. Mhm. Ale właśnie zawsze mi mówiła, że musisz oberwać te. No oczywiście można,
No pewnie wizualnie to byłoby wskazane, tak, żeby to oberwać i to lepiej by wyglądało, ale mając taką ilość, to musiałabym mieć etat na cały etat na ogród.
jak jest czas, to można. Na ogród.
Tak.
A skąd w ogóle wziął się pomysł u ciebie, żebyś miała ogród w takiej postaci, czyli ten taki bylinowy? Przecież mogłaś mieć same też żywopłoty i trawnik.
Wydaje mi się, że to jest Kwestia tego, że chciałam wprowadzić kolor do ogrodu i cieszyć oko.
Mhm.
Po prostu to jest mój taki terapeuta.
O, bardzo dobrze.
Terapeuta.
To ja często powtarzam, że hortiterapia, czyli ta metoda terapii roślinami, to jest bardzo ważny aspekt w życiu każdego człowieka,
Tak, tak. Tak. Po pierwsze to jest kolor dla oka, po drugie to jest zapach.
który się gdzieś tam rozchodzi.
Tak, tak, tak. Na przykład floksy cudowny zapach mają. Kocimiętkę, jak się ją poszoruje, że tak powiem, ręką, to też super efekt daje, tak.
Mhm. No i wiele jest takich pachnących.
Tak. Kłosowiec jest cudowny. Ja po prostu rozcieram.
A no. A kłosowce ci powtarzają kwitnienie cały czas?
One mi kwitną praktycznie całe lato.
Bo mnie na przykład nie wyszły w tym roku. Nie wiem, co się z nimi stało. Może podgniły trochę, wyszły.
Nie, to moje są cudowne. One rosną na końskim oborniku i
A tak, bo warto powiedzieć, że tutaj koński obornik.
tak, tak. Mam zaprzyjaźnionego sąsiada, który posiada konie i zawsze proszę, panie Witku, pan przyjedzie, pan przywiezie, <laughs> więc no to na pewno jest roślinom taki duży atut.
Mhm. Wspomniałaś, że lubisz również zapach w ogrodzie, a my w tej części tej edycji przygotowaliśmy takie zadanie dla uczestników, więc przywiozłem zioła, no to może coś posadzimy.
Tak. A, super, super.
Projekt Wow!Garden właściwie pewnie by nie istniał, gdyby nie partnerzy, z którymi współpracujemy i którzy między innymi przekazują te upominki naszym uczestnikom. Mamy upominki od BricoMarche i od firmy NAC. Brico daje tutaj takich drobnych narzędzi ogrodowych, to znaczy łopatki, gdzieś tam jakieś motyki, właśnie jak to się u Ciebie nazywa?
Motyczka.
Motyczka. A wiesz, jak to jest u mnie tam na Kujawach?
Mhm.
Się nazywa?
Nie.
Graczka.
A, graczka.
Graczka. To jest <laughs> bardzo ciekawe, bo w różnych miejscach różnie się nazywają. Mamy tu jakieś piły, mamy nawóz, ale mamy również rośliny, z których stworzysz kompozycję, no i oczywiście doniczkę. Firma NAC tu przekazała taki elastyczny wąż, no i coś, co ja uwielbiam, czyli takie nożyce ręczne do cięcia.
Mhm.
Wyśmienicie sprawdzają się właśnie do regulacji tych takich żywopłotów małych oraz do ścinania wszystkich bylin i to jest super sprawa, naprawdę polecam.
Mhm.
Przywiozłem z Brico, słuchaj, szałwię otwartą. Mówiłaś, że nie wie, co to za roślinka, ale to tak naprawdę nie jest bardzo często spotykana.
Nie, właśnie.
Ja u siebie w ogrodzie mam już ją trzeci rok, ale ją zimuję w pomieszczeniu, wykopuję ją.
Mhm.
Niesamowita roślina, bo zobacz, jaki ma kolor. Ona ma taki, to jest chyba Ocean's Blue, tak się odmiana nazywa.
Piękne.
Wyprostowane, wysokie pędy, które super się rozrastają.
Cudowne.
Mam tutaj, jak przystało na zioła, również tymianek i mam starzec popielny, ponieważ ja go osobiście uwielbiam. W takiej glinianej donicy. No i stworzysz kompozycję. Mam nadzieję, że przetrwa do naszego drugiego przyjazdu i będzie wtedy taka już naprawdę ogromna.
Na pewno.
Donica ma duży otwór, więc będzie z niej odpływać nadmiar wody. No a my posadzimy, ciekawy jestem w jakiej konfiguracji, czy dasz na zewnątrz, czy wewnątrz te szałwie, czy z jednej strony, czy z dwóch.
Ja też jestem ciekawa, co mi tu wyjdzie.
<laughs> Co wyjdzie z tego?
Muszę przypasować na razie.
Mhm.
Jak to zrobić, dopasować, zerknąć.
Starzec to jest taka roślina, która wszyscy myślą, że jest rośliną jednoroczną. Natomiast na przykład ja mam w swoim ogrodzie już ją czwarty rok i cały czas te same się rozrastają. Ja je przycinam i one odbijają.
Znaczy, ja ogólnie w ogrodzie nie mam żadnej doniczki.
Mhm.
Miałam swego czasu na tarasie jakieś doniczki, ale przy takim nieregularnym byciu latem w domu, no musiałam po prostu sąsiadów prosić, fatygować.
Mhm. Mhm.
I z uwagi na to, że szkoda by mi było tych roślin, jak nie były podlane na czas i zrezygnowałam z takiego.
No to będziesz miała jedną.
Tak, jedna na pewno będzie super efekt robiła.
Jeszcze mam tymianek, nie?
Aha, czyli ja muszę wszystkie
Damy go tam. Nie musisz wszystkich, nie? Znaczy nie musisz wszystkich użyć. Wiadomo, ale tymianek musi być. On musi się rozrastać.
Musi być. Okej, dobra.
Możesz mniej starca użyć.
Tak, właśnie tak zrobię.
Daj, włożę z powrotem.
Tak właśnie zrobię.
Czyli szałwia na tyle, że tak powiem.
Nie.
Nie? Tak.
Tak, tak, na tyle, tak, tak, tak.
Mhm.
Taki efekt.
Wielu z Was właśnie pyta o tą szałwię, bo u mnie w ogrodzie jest ta szałwia, czyli szałwia otwarta, goryczkowa, czy tak jakoś się nazywa, goryczkowa.
Śliczna jest.
No, wygląda trochę jak goryczka, no ale bardzo dobrze się sprawdza. Nie zimuje niestety w polskich warunkach. O, trochę tutaj ugnieciemy. No, wystarczy podlać i myślę, że kompozycja gotowa.
Super efekt będzie.
Będzie zapach od tymianku, będzie super kolor od szałwi i od tego starca. No to proste nasadzenie już gotowe. Efekt myślę, że będzie super. Mamy tutaj ziółka, ale ty masz w swoim ogródku bardzo duży warzywnik. I tam na pewno masz sporo ziół, więc idziemy troszeczkę podglądnąć. Co prawda jeszcze jest bardzo wcześnie i tych warzywek nie ma jakoś tak bardzo dużo, ale podglądniemy trochę. No, warzywnik masz taki, jak niektórzy mają cały ogród. <laughs> Co w tym warzywniku jest? Bo tak naprawdę jest wcześnie, natomiast no jest już dużo różnych roślin, nie?
Tak, tak.
Tam jest czosnek, ja go trochę pomyliłem z porem, tak? Bo <laughs> pomyślałem, że to jest por, a to jest czosnek, nie?
Tak, to jest czosnek, ten nasz polski harnaś.
Mhm.
On zazwyczaj sadzę czosnek Jesienią. Są dwie szkoły, albo jesienią, albo wiosną.
Tak, no. A zakwita ci?
Ja po prostu obrywam te kwiaty, tak, uszczykuję, tak, tak.
Mhm, bo lepiej się rozrasta.
I ona wtedy po prostu korzeń, sam czosnek się wtedy fajnie rozrasta, tak, tak.
Rozwija się, nie? Rozrasta. Mhm.
Do 15 października zawsze po prostu tutaj sadzę czosnek. Jeden ząbek, tak.
Jeden ząbek? Jeden ząbek i rozrasta się tak bardzo.
Tak, z jednego ząbka cała główka powstaje.
Mhm.
No i zasada jest taka, im większy się posadzi, tym większy powinien ta główka, tak, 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 tak,
Wyrosnąć główka. Jak posadzisz malutką, to będzie malutka. Okej, czyli ty preferujesz tą metodę zimową sadzenia czosnku.
tak, tak, tak.
Dobra, malinki.
Malinki, polska odmiana Polka, tak, tak.
Robisz coś z malinek później?
Ja mrożę maliny i później mam praktycznie aż do lata, tak, w zamrażarce, do kolejnych malin.
Tak, czyli oprócz tego, że kochasz kolor, dlatego gdzieś pojawiły się te bylinowe rabaty, no to wyobrażasz sobie w ogóle ogród bez warzywnika?
Nie, nie, nie.
Nie.
Chyba że ograniczałoby mnie przestrzeń, tak, ale jeśli mając ogród, on ma w 1200 metrów, nie, no nie wyobrażam sobie, żeby to po prostu nie było jakiegoś takiego warzywka.
No tak, no bo jak ktoś ma miejsce. Mhm.
Rano wstać.
A co sadzisz tutaj jeszcze? Co tutaj masz normalnie w sezonie w tym warzywniku? Jakie warzywka?
Tu jest rukola, tu jest pietruszka.
Ogórki?
Tak, ogórki to jest obowiązkowo, to już obowiązkowo.
Mhm.
No i truskawka, tak? Jakieś poziomki, szczypior.
Pomidory też, czy nie?
Czasami wrzucę, ale no troszeczkę ogranicza mnie tutaj metraż, tak?
Przyszliśmy jeszcze tutaj do rośliny, która nie jest bardzo często w polskich ogrodach, a szkoda, bo jest bardzo ciekawa i taka naprawdę wygląda na bardzo szlachetną. Co to jest za roślina?
To jest dyptam, krzew Mojżesza.
Mhm. Mhm.
No bardzo urokliwy jest, dosyć wcześnie zakwita.
Ten kolor taki liliowy, a jakieś inne jeszcze kolory?
Tak, on ponoć występuje w białym. Ja akurat białego nie mam, ale wiem, że on występuje też w białym kolorze.
Mhm.
Tylko trzeba pamiętać o tym, że nie powinno się po prostu go dotykać, jak świeci słońce, ani pielić, ani tutaj nic przy nim nie robić, bo tak, bez rękawiczek, bo on po prostu parzy, tak?
Bez rękawiczek, tak? Wydziela jakieś olejki, które powodują poparzenia skóry.
Tak, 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 tak. I później te poparzenia wychodzą wieczorem, tak? Od razu pewnie one nie wychodzą. Moja sąsiadka raz miała taką sytuację, że poparzyła sobie po prostu ręce.
A jak on długo kwitnie? Długo czy raczej krócej niż...
W sumie nie zarejestrowałam, ale wydaje mi się, że on chyba nie kwitnie jakoś tak krótko.
Z miesiąc, dwa na pewno kwitnie.
Z miesiąc powinien kwitnąć, tak mi się wydaje.
Mhm. A ile lat masz go tutaj?
On ma pewnie z 3 lata. Ta rabata ogólnie jest młodą rabatą, ta rabata ma pewnie 3-4 lata, więc on...
Mhm. Mhm. Ja widziałem kiedyś dyptamy, no takie duże, więc jest szansa, że on się też tutaj tak rozrośnie.
Tak, tak, tak. To z jednej sadzonki ja po prostu dzielę sobie tam w różnych częściach w ogrodzie, gdzie widzę, że fajnie by wyglądał, to sadzę.
Mhm.
Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za to krótki spacer w sumie po tym Twoim ogrodzie. Już takimi oczyma wyobraźni widzę te wszystkie byliny pięknie kwitnące, te trawy. Powiedz, w którym momencie tak naprawdę jest ten pierwszy etap, kiedy u Ciebie w ogrodzie pojawia się mnóstwo kolorów?
Wydaje mi się, że to jest jakaś taka połowa czerwca. Już zaczynają kwitnąć te pierwsze byliny.
Mhm. Co zaczyna jako pierwsze kwitnąć?
Lilie kwitną, nawet końcówka maja mam taką odmianę starą, nawet nie wiem, kiedyś dostałam od takiej.
Mhm. Liliowce pewnie też?
Tak, liliowce, lilie, floksy pewnie już startują.
Floksy. No floksów masz tu mnóstwo, więc jak zaczną kwitnąć, to...
Czarnuszka, goździki.
Czyli połowa czerwca to już jest taki pierwszy moment, kiedy jest wybuch tych kolorów, no i właściwie do października pewnie, nie?
Tak, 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 tak,
Bo tam jest dużo różnych roślin, które zaczynają później trochę kwitnąć.
tak. Mhm.
No to super, bardzo się cieszę, że przyjechaliśmy.
To ja się cieszę.
Jak wspomniałem, w sierpniu tutaj będzie szał totalny. Dzięki za tą przechadzkę po tym twoim ogrodzie. No i widzimy się już za 2,5 miesiąca, może 3.
Już się cieszę. <laughs>